Dziś na tapecie pechowa trzynastka i nie chodzi o piątek 13, ale o 13 budowlanych wpadek, które potrafią zmienić plac budowy w istny chaos. Każdy, kto buduje swój dom, wie, że diabeł tkwi w szczegółach, a zaniedbania takich drobiazgów może kompletnie wykoleić inwestycje. Brak ogrodzenia. Brak ogrodzenia to jak wystawienie zaproszenia dla nieproszonych gości. Sprzęt i materiały leżą na widoku, aż się proszą, by ktoś je pożyczył na zawsze. Ponadto może tam wejść kto chce, na przykład dzieci z okolicy i proszę, nieszczęście gotowe i to Ty będziesz odpowiadać za niezabezpieczony plac budowy. Ogrodzenie to podstawa, trzyma złodziejaszków na dystans i chroni postronnych przed niebezpieczeństwem. Numer 2. Brak drogi dojazdowej. Masz działkę ogrodzoną, świetnie, ale zapomniałeś o porządnej drodze dojazdowej. Wyobraź sobie, że wielki tir z materiałami próbuje wjechać i zamiast utwardzonej drogi czeka na niego błotniska pułapka. Kierowca wciska gaz, koła buksują, ciężarówka tonie w osiach w błocie. Trzeba organizować traktor, żeby ją wyciągnąć, albo rozładować wszystko na poboczu i nosić materiały ręcznie na plac budowy. Tak czy siak czas i pieniądze lecą w błoto. Za ciasny wjazd. No dobrze, powiedzmy, że drogę masz, tir dociera pod bramę i stop. Wjazd na działkę jest tak wąski, że ciężarówka się nie mieści, zaczyna się logistyka rodem z Tetrisa. Kierowca manewruje na milimetry, a każdy ruch grozi uszkodzeniem ogrodzenia. W końcu może jakimś cudem wciśnie się na teren, ale przy okazji porysuje bramę albo zryje trawnik. Stres murowany i to wszystko, zanim budowa na dobrze się rozpocznie przed murowaniem. Po czwarte, brak miejsca do rozładunku. Załóżmy, że ciężarówka jakimś cudem wjechała, teraz czas na rozładunek. Tylko gdzie? Jeśli nie przewidzisz placu składowego, materiały zazwyczaj lądują byle gdzie, często rako tam, gdzie za chwilę trzeba pracować. Robi się tłoczno i chaotycznie. Zanim ekipa zabierze się do montowania hali, musi najpierw poprzesuwać materiały z kąta w kąt. Brak wyznaczonego miejsca do rozładunku to prosta droga do bałaganu i opóźnień. Piąte. Przeszkody terenowe. Jakby mało było problemów, sama działka potrafi spłatać figle. Na środku stoi rozłożyste drzewo, dokładnie tam, gdzie ma być parking, albo teren opada skarpą, niczym mały Mount Everest. Takie przeszkody to koszmar logistyczny. Każde omijanie drzewa czy konieczność jego wycięcia to stracony czas i dodatkowa praca. Lepiej zawczasu usunąć takie atrakcje, bo inaczej budowa zamieni się w tor przeszkód. Szóste. Brak prądu. Materiały dowiezione, teren przygotowany, ekipa gotowa do działań, a tu ząg, na budowie nie ma prądu. Nagle przenosimy się do epoki kamienia łupanego, elektronarzędzia milczą, w ruch idą młotki i ręczne piły. Można próbować ciągnąć przedłużacz od sąsiada albo odpalić hałaśliwy agregat, ale to dodatkowy koszt i kłopot. Bez prądu prace posuwają się jak krew z nosa, więc lepiej zawczasu zadbać o tymczasowe przyłącze elektryczne. Siódmy punkt. Brak sanitariatów. Prąd jest, robota wre, ale pamiętajmy, że pracownicy to też ludzie i czasem muszą skorzystać z toalety czy z łazienki i po prostu zrobić dwójkę. A tu niespodzianka, na budowie brak toalet. Nie ma tojtoja ani nawet prowizorycznego wychodka, co wtedy zaczyna się pielgrzymka do najbliższej stacji benzynowej albo skakanie w krzaki. Zamiast pracować, ekipa traci czas na wycieczki, a morale lecą w dół. Brak sanitariatów to dyskomfort i stracony czas, a przy okazji okolica może zacząć nieprzyjemnie pachnieć. Serio, nikt nie lubi pracować w miejscu bez podstawowych wygód. Zadbaj o tojtoi od samego początku. Ósemka. Fundament wylany w rąb.
Przechodzimy do etapu fundamentu. Beton wylany, czekamy, aż się zwiąże i nagle, jak przyjedzie ekipa do montażu konstrukcji, to przecieramy oczy ze zdumieniem. Nasz fundament zamiast prostokąta przypomina romb. Brzmi niedorzecznie, a jednak zdarzało się to naprawdę, że przekątne fundamenty się kompletnie rozjechały. Wyobraź sobie minę ekipy, gdy przyszło stawiać słup na takim krzywym fundamencie. Taki błąd to katastrofa, nic nie pasuje, poprawki trwają tygodniami, koszty rosną lawinowo. Morał: fundament musi być wymierzony co do milimetra, bo inaczej cała hala wyjdzie krzywo. Punkt 9. Nieporozumienia na budowie. Na placu się kręci wiele osób i każda niby wie, co ma robić. A jeśli nie ustalisz jasno zakresu obowiązków, to powstanie komedia pomyłek. Jeden myśli, że drugi coś załatwi, drugi liczy na trzeciego i na odwrót. Brak komunikacji oznacza chaos, przestoje i nerwy. Dlatego na starcie projektu ustal czarno na białym, kto za co odpowiada, żeby uniknąć takich sytuacji. 10. punkt. Dodatkowe koszty. Każdy z powyższych błędów ma jeszcze jeden skutek. Dodatkowe wydatki. Zakopany tir, płacisz za ciężki sprzęt, żeby go wyciągnąć. Skradzione materiały, musisz kupić nowe. Opóźnienie prac, ekipa i sprzęt kosztują za każdy dodatkowy dzień pracy. Budżet puchnie, a inwestor łapie się za głowę, przecież miało być tak tanio. Lepiej wydać trochę czasu i pieniędzy na zapobieganie, niż potem płacić podwójnie. Punkt 11. Brak nadzoru materiałów na odludziu. Budowa hali na odludziu z jednej strony super, bo cisza i spokój, ale z drugiej opuszczony plac pełen materiałów to raj dla złodziei. Po godzinach nikt nie pilnuje terenu, bo przecież płacisz ekipie za budowanie, a nie za nocne wartowanie. Rano może się okazać, że zniknęły płyty do obłożenia hali albo wyparowała konstrukcja stalowa. Dlatego jeśli działka jest na uboczu, warto zorganizować dozór, wynająć stróża albo zainwestować w monitoring, ewentualnie chociaż zabezpieczyć materiały pod kluczem. Inaczej nieświadomie sponsorujesz lokalnych amatorów cudzej własności. Punkt 12. Brak wytyczenia osi przez geodetę. Zanim koparka wbije pierwszą łyżkę w ziemię, trzeba dokładnie wytyczyć, gdzie ma stać hala. Tu wkracza geodeta ze swoim magicznym sprzętem. Jeśli z niego zrezygnujesz, budujesz trochę na oko, a to proszenie się o kłopoty. Może się okazać, że fundamenty są przesunięte względem projektu albo hala stoi za blisko granicy działki. Poprawki takich błędów kosztują fortunę i opóźniają budowę. Geodeta to nie fanaberia, to konieczność, by wszystko stało tam, gdzie należy, a żeby znowu nie pojawiły się rąby, warto, żeby również sprawdził po zakończeniu prac fundamentowych, czy wszystko zagrało. I teoretycznie pechowa trzynastka. Utylizacja odpadów budowlanych. Na koniec coś, o czym wielu inwestorów zapomina w ferworze budowania. Kto sprząta ten cały bałagan po montażu? Po ukończeniu prac zostają odpady budowlane, kawałki płyt, przycięte profile, folie, kartony i inne pamiątki. Jeśli myślisz, że ekipa montażowa magicznie wszystko zabierze, to mam dla Ciebie małą niespodziankę. To, co zostało na placu budowy, w większości jest na Twojej głowie. Dlaczego? Bo to Ty za te materiały zapłaciłeś, więc formalnie są Twoje, Aż do momentu, kiedy postanowisz je wyrzucić lub wykorzystać. Firmy montażowe nie będzie decydować, co jest Ci jeszcze potrzebne, a co nie. Od tego jest inwestor, czyli Ty. Oczywiście, nie zrozum mnie źle. Porządna ekipa po sobie posprząta, zbierze opakowanie, wyrzuci je do kosza. Takie rzeczy jak puste worki po cemencie, żebyś nie musiał potykać się o folię czy papierki. Ale większe odpady, kawałki profili, resztki płyty warstwowej, to już musi usunąć inwestor. Przygotuj się na zamówienie kontenera na gruz albo własny kurs do PSZOK-u. Możesz też spróbować znaleźć sprytne zastosowanie resztek. Możesz zbudujesz karmnik dla ptaków z tych desek lub z płyty warstwowej budę dla swojego psa. Tak czy inaczej, nie licz na to, że ekipa zabierze Ci ten prezent. Oni wolą zostawić to, co Twoje, Tobie. Czy te wszystkie błędy muszą się przydarzyć? Absolutnie nie. Każdy z nich da się uniknąć dzięki dobrej organizacji i planowaniu. Wystarczy na początku przygotować listę spraw do ogarnięcia, ogrodzenie działki, dojazd, wjazd, miejsce na materiały, usunięcie ewentualnych przeszkód, zapewnienie prądu, toalety, dokładne wytyczenie budynku przez geodetę, zabezpieczenie materiałów oraz plan sprzątania po wszystkim. Jeśli zawczasu o to zadbasz, Twoja budowa pójdzie sprawnie, bez miłych niespodzianek i bez drenażu portfela. Jeśli jednak nie masz czasu albo doświadczenia, by samemu dopilnować tych wszystkich kwestii, możesz zlecić to profesjonalistom. Dobry kierownik budowy lub generalny wykonawca ogarnie za Ciebie organizację placu, oczywiście za dodatkową opłatą. Czasem warto dopłacić, żeby zaoszczędzić sobie stresu i biegania. Zaplanuj plac budowy z głową, wtedy Twoja wymarzona hala powstanie bez niepotrzebnego chaosu. Pamiętaj, zasubskrybuj ten kanał, bo później pokażemy Ci przykłady takich wtop u prawdziwych, realnych inwestorów.